Dzień dobry wszystkim, którzy kiedykolwiek nadepnęli na klocka Lego w środku nocy. Od ponad dziewięćdziesięciu lat duńska firma daje mnóstwo frajdy zarówno dzieciom, jak i dorosłym, tworząc unikatowe zestawy. To jest jak magia. Wyobraźcie sobie małe plastikowe cegiełki, które potrafią stać się wszystkim. Od statku kosmicznego przez zamek po... no, po cokolwiek, co tylko wymyślicie. Pośród wielu własnych franczyz, takich jak Ninjago czy City, znalazło się oczywiście miejsce na serie oparte na licencjach. I to jakich? Mieliśmy już Harry'ego Pottera, Gwiezdne Wojny, Awatara, nawet dwa awatary, a nawet Przyjaciół. Tak, mogliście zbudować kawiarnię Central Perk i poczuć się jak Chandler. I właśnie, na początku sierpnia premierę miała kolejna seria, która sprawiła, że mój wewnętrzny nerd zaczął skakać z radości jak Luffy na widok mięsa. Lego One Piece. Ale zanim zaczniecie krzyczeć NARESZCIE! Muszę coś wyjaśnić. Czy mówimy o pierwszej serii na podstawie anime lub mangi? Niestety nie. Mówimy o współpracy z serialem Netflixa opartym na mandze Eiichiro Ody. Tak, wiem, wiem, niektórzy z was mogą być rozczarowani, ale uspokajam. To dalej jest świetny serial pozostający w estetyce i stylistyce serii, więc wszystkie sety wyglądają bajecznie. Mówimy tu konkretnie o kilku zestawach, które przenoszą nas prosto w świat słomkowych piratów. Mamy chatkę w mieście Fuusha, czyli miejsce, gdzie wszystko się zaczęło, gdzie Luffy zjadł swój gumowy owoc. Jest cyrk klauna Bagiego, tak, tego gościa, który potrafi rozczłonkować się na, na kawałeczki, co w Lego pewnie wygląda jeszcze zabawniej. Mamy epicką scenę bitwy w Arlong Park, czyli tam, gdzie Nami w końcu uwolniła się od swoich demonów. Jest pływająca restauracja Baratie, czyli marzenie każdego kucharza i miejsce, gdzie Sanji pokazał, że potrafi kopać tak samo dobrze jak gotować. Mamy dwa BrickHeads, czyli Luffy'ego i Bagiego. No i w końcu creme de la creme, statek słomkowych piratów, czyli legendarny Going Merry. To jest dokładnie ten statek, którego budowę możecie teraz obserwować. Tak, tak, nie mogłem się powstrzymać. Ten statek sygnowany numerem siedem pięć sześć trzy dziewięć składa się z tysiąca trzystu siedemdziesięciu sześciu elementów. To jest tyle klocków, że mogłem zbudować z nich małe miasteczko, ale postanowiłem zbudować statek. W zestawie oprócz samego statku znajdziemy elementy pięciu figurek wszystkich członków załogi Słomkowych Piratów przedstawionych w pierwszym sezonie serialu, czyli mamy Luffy'ego, Zoro, Nami, Usoppa i Sanjiego. Cała ekipa w jednym pudełku. Ale warto zwrócić uwagę na to, że najbardziej dopieszczony został Zoro. Ten gość to prawdziwy kozak. Oprócz drugiej twarzy na odwrocie główki, którą ma każda postać, wiecie, żeby mógł być raz wesoły, raz wściekły, Zoro oprócz włosów ma jeszcze bandanę, I tak jest! Co najlepsze, ma też trzeci miecz, który wkłada do buzi. Lego pomyślało o wszystkim i to jest ten poziom detalu, który sprawia, że płaczesz ze szczęścia i ze śmiechu jednocześnie. Co ciekawe, znajdziemy w pudełku również cztery losowe listy gończe. Takie małe kolekcjonerskie smaczki. Mi się trafił list Alwidy, Luffy'ego, oczywiście jak żeby inaczej, Arlonga i Bagiego, ale oprócz nich mogłem trafić również na Don Kriega, Drakulę, Drakulę Mihawka, Kuro i Gold Rogera. I to jest jak loteria, tylko że zamiast pieniędzy wygrywasz kawałek plastiku z wizerunkiem pirata. Genialne! Zatem, moi drodzy, Lego One Piece to absolutny hit. Niezależnie od tego, czy jesteście fanami anime, mangi czy serialu Netflixa, te zestawy to czysta frajda. Detale, pomysłowość i możliwość zbudowania własnego pirackiego świata. To jest to, co kochamy w LEGO. I co najważniejsze, to jest to, co sprawia, że chcemy wyruszyć na Grand Line i znaleźć własny skarb. A teraz miłego oglądania.
I tak oto prezentuje się właśnie Going Merry. Jeśli podobał Wam się ten odcinek, zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał i dajcie znać w komentarzach, który zestaw LEGO One Piece najbardziej Wam się podoba. Albo czy też macie problem z nadepnięciem na klocki. Do zobaczenia w kolejnym odcinku i pamiętajcie, nigdy nie rezygnujcie ze swoich marzeń, zwłaszcza tych zbudowanych z klocków LEGO.